Dziś zanurzamy się w świat Sanigo. To platforma do zarządzania usługami asenizacyjnymi. Mamy tu opis jej funkcji. Spróbujemy zrozumieć, jak ta apka, no i sztuczna inteligencja w niej, zmienia codzienną pracę w tej branży.
Tak, to ciekawe, bo to cyfryzacja sektora, który nie kojarzy się, powiedzmy, z nowinkami technologicznymi na pierwszy rzut oka. Zobaczymy, jak narzędzia typu Sanigo właśnie z AI mogą usprawnić te procesy. I to w firmach różnych, od tych małych, jednoosobowych, po całkiem społe. I co to daje w praktyce, jeśli chodzi o efektywność?
Okej, to rozpakujmy to. Czym właściwie jest Sanigo?
No, to jest system do obsługi zleceń. Taki, wiesz, od A do Z.
Czyli od przyjęcia zlecenia.
Tak, od przyjęcia, przez całą realizację, aż po rozliczenie na końcu.
Aha. I co ważne, mówisz, że jest elastyczny, pasuje dla każdego.
Dokładnie. I to jest super. Działa i dla firmy, gdzie właściciel sam jeździ i ogarnia wszystko, i dla takiej większej, gdzie masz podział ról. Wiesz, właściciel, menedżer, pracownicy.
Jasne.
I właśnie ta elastyczność, myślę, że to jest klucz. To nie tylko funkcje same w sobie, ale to, że system się dopasowuje, bo firmy w tej branży są naprawdę różne. To ułatwia wyjście w technologię tam, gdzie procesy bywają, powiedzmy, mocno tradycyjne.
Rozumiem. A jak zacząć? Jak wygląda start?
Rejestracja jest prosta. E-mail, hasło, nic skomplikowanego.
Okej.
Potem właściciel tworzy profil firmy. Nazwa, kontakt i, co bardzo ważne, obsługiwane gminy. To decyduje, czy klienci go zobaczą. No i zakres pojemności szamb, jaki obsługuje.
A pracownicy? Jak się ich dodaje?
O, i tu jest ciekawy myk. Dodaje się ich skanując kod QR z ekranu właściciela albo menedżera.
O, faktycznie, sprytne.
Tak, to takie zabezpieczenie, żeby nikt niepowołany, na przykład z konkurencji, się nie wpiął do systemu. No i właściciel ma pełną kontrolę nad zespołem. Urlopy, zwolnienia, deaktywacja konta, wszystko jest.
Dobrze. Mamy firmę, mamy pracowników. I co dalej? Zarządzanie zleceniami. Tutaj pewnie robi się ciekawie.
Oj tak, zlecenia mogą wpadać same od klientów, którzy mają aplikację Sanigo Klient.
Aha.
Menadżer wtedy decyduje. Akceptuje, odrzuca.
Można odrzucić.
Tak, można. Jest nawet opcja, żeby zablokować klienta na 3 miesiące. To pewnie w jakichś skrajnych sytuacjach.
Rozumiem.
Albo po prostu przypisuje zlecenie konkretnemu pracownikowi. Są też priorytety, kolorami.
Kolorami? Jak to działa?
Zielony to standard, czerwony wiadomo, pilny alarm, pewnie się przelewa. A niebieski takie zlecenie bez pośpiechu.
Super sprawa.
I to wszystko widać gdzieś?
Tak, widać na mapie i na liście. Od razu wiadomo, co się dzieje.
Ta wizualizacja i mapa to musi być super pomocne w planowaniu trasy.
Dokładnie, to jest sedno efektywności operacyjnej. Szybko oceniasz sytuację, planujesz. I jest też ta zasada, kto pierwszy, ten lepszy, przy akceptacji. Premiuje szybkość. No i klient też dostaje info, co się dzieje z jego zgłoszeniem. Jest transparentność.
Okej. I teraz wspomniałaś o AI, sztuczna inteligencja w firmie asenizacyjnej. To brzmi, no, nowocześnie.
Tak, i to podobno pierwsza taka apka w Polsce w tej branży. Chodzi o odczytywanie zleceń na przykład z SMS-ów.
Z SMS-ów? Jak?
No, po prostu udostępniasz treść SMS-a do aplikacji Sanigo, a AI, konkretnie tam jest model językowy DeepSeek, i on próbuje wyciągnąć z tego SMS-a kluczowe dane.
Okej.
Adres, czy to pilne, na kiedy to zrobić.
Niesamowite. Wyobrażam sobie właściciela małej firmy, jedzie, dostaje 10 SMS-ów naraz, AI mu to przetwarza.
Właśnie. To może być ratunek. Oczywiście pojawia się pytanie o niezawodności, prawda? Czy AI zawsze dobrze zinterpretuje?
No właśnie, czy to jest już takie pewne?
Pewnie nie w 100%, ta technologia jest coraz lepsza, ale przy jakichś dziwnych, niejasnych sformułowaniach zawsze może być błąd. Dlatego zakładam, że system raczej sugeruje te dane, a menedżer musi je potem, wiesz, potwierdzić, kliknąć OK.
Mhm.
Ale fascynujące jest to, że AI działa tu jak taki pomost. Firma wchodzi w nowoczesny system, ale nie zmusza od razu wszystkich klientów do zmiany nawyków, bo wielu pewnie woli SMS-y.
Czyli rozwiązuje problem adaptacji po obu stronach. Ciekawe.
Tak. Może to wymagać jakiejś tam konfiguracji z pomocą twórców aplikacji na początku, ale potencjał jest naprawdę duży.
A sam interfejs, jak to wygląda na co dzień?
Główny ekran jest, wydaje mi się, całkiem przejrzysty. Masz liczniki zleceń, ile nowych, ile nieopłaconych, co ważne.
O, śledzenie płatności.
Tak. Poniżej szybkie przyciski do akcji. Wybór pracownika, jeśli jest ich kilku, no i potem mapa i lista zleceń.
Można to jakoś filtrować, bo tych zleceń pewnie może być sporo.
Tak, są filtry. Możesz sobie zobaczyć tylko zlecenia do zapłaty, albo tylko te na jutro, albo tylko pilne. To pomaga się skupić.
A pracownik w terenie, jak on z tego korzysta?
Łatwo aktualizuje status. Wiesz, kolejne kroki. Rozpocząłem, dojechałem, wykonałem, czeka na płatność albo zapłacone. Klika i gotowe.
Brzmi naprawdę przemyślanie.
Tak, interfejs i filtry to podstawa w takiej pracy. No i to śledzenie płatności, szczególnie przy przelewach, to duży plus dla kontroli finansów. Są też takie rzeczy jak automatyczne wylogowanie dla bezpieczeństwa danych na telefonie. To też ważne.
Podsumowując, Sanigo wygląda na naprawdę potężne narzędzie. Wprowadza porządek, efektywność.
I nowoczesne technologie, jak AI.
Właśnie, do zarządzania zleceniami, komunikacją, wszystko w jednym miejscu.
Dokładnie. To świetny przykład, jak takie dedykowane oprogramowanie może transformować nawet bardzo specyficzne branże usługowe.
Mhm.
I to rodzi taką myśl na koniec. Zastanawiam się, w jakich innych dziedzinach, takich pozornie nietechnologicznych, takie inteligentne, specjalistyczne platformy mogłyby zrobić podobną rewolucję.
Właśnie w codziennych operacjach, w przepływie pracy.
Tak, coś do przemyślenia. Gdzie jeszcze czeka taka cyfrowa optymalizacja?